Puściłem ci na Reda o tym szybowniku. 18. raz został mistrzem świata. I słuchajcie, pokazują nam pedałów w telewizji. Drag queeny, półkurwia różnej maści. Zasypują nas tym chłamem. Pokazują jakichś piosenkarzy, których trudno rozpoznać, czy to baba, czy to chłop. Ma brodę, to baba, to chłop, czy baba, nie wiem. A tutaj ani be, ani me, ani kukuryku o takim wielkim wyczynie. O wielkim wyczynie Polaka. Dobrze, że Bolesław zadzwonił, bo sobie to przypomniałem i jeśli Marcin to zdąży pobrać, to zaraz wam to pokażemy. Bo to jest też duch czasów. Pokazują nam wynaturzeńców. Wynaturzeńców, a nie pokazują nam gigantów. Młodzi ludzie powinni być informowani o takich wielkich sukcesach, bo może ci giganci znajdą naśladowców. Przecież pamiętam taki film, jak kilkunastoletni Stoch był zachwycony Małyszem. I pamiętasz ten film? I mówił, że on też chce być taki jak Małysz. No i za chwilę był, tak? Był mistrzem, skakał pięknie. Tak to działa. Jeśli naszym dzieciom będziemy pokazywać pierdolone drag queeny i cały ten brud i ohydę, no to nasze dzieci będą zohydzone i pobrudzone. Tak jest, tak jest. Zobaczcie ten materiał, gościnnie go puszczamy. Zacny człowiek przekazał nam informację niezwykle ważną o Polaku.
No
Podajemy to dalej. Podajemy to dalej.
Lecimy.
Dlaczego żadne media o tym nie mówią? Polak od lat jest niepokonanym mistrzem świata. Sebastian Kawa zdobył dzisiaj po raz 18. złoty medal w Mistrzostwach Świata w szybownictwie. Mało tego, jest najbardziej zasłużonym i utytułowanym pilotem w historii, a z zawodu jest lekarzem. I po raz kolejny pokazał, że polski szybowiec Diana 2 jest najlepszą konstrukcją na świecie. Dlaczego więc mówi się tylko o tych patałachach, a nie o ludziach, którzy naprawdę zasługują na rozgłos? Prześlij ten film znajomym i pomóż nagłośnić wielki sukces naszego rodaka.